Pierwszy w dzisiejszym odcineczku Megaboxik i mamy dwa. Miałem nadzieję, że będzie znowu dwa. Z tych raczej nic nie wyleci. Dwa jest. Dobra, jochy, siemanko, ja jestem Champion i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie wszystkie skrzynki, które mam w karnecie zadymiarskim. Wiem, wiem, wiem. Najpierw pewnie myślicie, co ja gadam, jakie wszystkie skrzynki, przecież tu nie mam żadnych skrzynek. Ale otóż, moi drodzy, ten wstęp nagrywam po zakończeniu tego odcineczka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, możecie to zrobić, kliknąć ten czerwony przycisk tam na dole oraz możecie zostawić tutaj łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napisać w komentarzu, czy wam dropnęła jakaś nowa postać, może nowy zadymiarz, który wyszedł, ten mityczny, czy jakiś Star Power. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobra, a więc jesteśmy już w karnecie zadymiarskim, gdzie mamy do odebrania, no troszeczkę skrzyneczek mamy. Troszeczkę skrzyneczek mamy tutaj, jeszcze zanim przejdziemy do naszej postaci, zablokujemy sobie, żeby nie wysłali mi zaproszeń. Tutaj przejdziemy sobie od razu do Lu, żeby go odebrać. I moi drodzy, mamy nową postać, jest to Lu. Jest to czwarty chromatyczny zadymiarz. Wszystkich chromatycznych zadymiarzy zdobyłem właśnie z karnetów zadymiarskich. Nigdy ze skrzynki nie zdobyłem. Mamy Lu, więc na pewno będą punkty mocy. I zobaczymy. Więc przechodzimy teraz na sam początek tego karnetu zadymiarskiego. Otwieramy sobie po kolei skrzynki. Na początku mamy goldzika. Mała skrzyneczka, co z niej wypadnie. Oczywiście punkty mocy do Lu, bo jakby inaczej. Liczę na chociaż gadżet, Star Power, ale również liczę na nową postać, którą jest właśnie Edgar, jak się nie mylę. Kolejne punkty do Lu, tym razem 72. Weźmy sobie teraz Golda, kolejny big boxik i teraz mamy tutaj token doublery. Fajne są token doublery, ponieważ szybciej można sobie wbić karnet zadymiarski. Kolejny big boxik, znowu punkty mocy tylko. No niestety, mamy 100 golda. Kurczę, czemu to tak przewija? To jest po prostu masakryczne. Mamy małą skrzyneczkę, z której no, coś czuję, że dzisiaj mi nic nie wypadnie, nawet głupi gadżet. No znowu jedyneczka, co jest dzisiaj grane? Dobra, otwieramy pinpaka, w pinpaku mamy pina do Jessie, pina do Tika oraz rzadkiego pina do Rico. Spoko. Megaboxik, pierwszy w dzisiejszym odcineczku Megaboxik i mamy dwa. Mamy dwa, moi drodzy. Pierwsze to będą punkty mocy na pewno i mamy coś nowego. I czy to będzie Edgar? Niestety. To będzie Star Power do Tika. No, liczyłem na Star Power, więc dostałem Star Power, ale miałem nadzieję, że będzie nowy zadymiarz. Nowy zadymiarz, miałem nadzieję, że będzie znowu dwa. O kurcze. I czy tu będzie nowy zadymiarz? Znowu Star Power, a tym razem Star Power do EMZ, który no Chociaż dwa Star Powery wypadły, no. Cieszmy się chociaż tymi dwoma Star Powerami. Odbierzmy punkty mocy, albo nie, punkty mocy na koniec zostawimy sobie. Weźmiemy teraz skrzyneczki kolejne i w tej skrzynce oczywiście będą punkty mocy tylko ponieważ to jest mała skrzyneczka, kolejny big boxik i tylko jeden przedmiot. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Mamy tutaj 67 golda oraz punkty mocy do Lu. Kurczę, no niedobrze, niedobrze. Fajnie by było zdobyć Edgara. Mamy na razie 15 poziom, jeszcze zostało nam, no troszeczkę nam zostało tych skrzynek, więc może dropnie. Znowu jeden, niedobrze. Niedobrze i to bardzo niedobrze. Trochę golda zawsze będzie, to się liczy. Dobra, przyspieszmy troszeczkę te małe skrzyneczki, ponieważ z tych raczej nic nie wyleci. Dwa jest. Dobra. Proszę, żeby to była nowa postać, jedyneczka i jest nowa postać, jest Edgar, moi drodzy. Jest Edgar. Nie, to nie Edgar, Boże. Czemu ja mówię Edgar? Edgar będzie darmowy. Byron, Byron, pomyliło mi się. Kurczę, belek. Cały czas mówię Edgar, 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 a tak naprawdę Byrona mieliśmy wydropić i moi drodzy, zdobyliśmy nowego zadymiarza, Byrona. No kurczę, teraz musi być trójeczka w tych boksach. Super, mamy nowego zadymiarza. Jak ja się cieszę. I tak, goldzik, megaboxik i z megaboxa 3, 2, kurczę, już myślałem, że będą 3. Mamy punkty mocy do Byrona, punkty mocy do Lu, spoczko. A w ogóle możemy teraz sobie ulepszyć Lu oraz Lu na razie sobie ulepszymy, aby móc wydropić właśnie Star Power do niego. Kurczę, Byron, Edgar, kurczę, chciałbym mieć Edgara, ale jeszcze nie ma Edgara. Pomyliło mi się, o Byrona mi chodziło cały czas. Dobra, lecimy dalej. Tu punkty mocy to na razie ominimy sobie. Big Boxik, 2, dobra, 2 oznacza, że tylko punkty mocy są, spoczko. I 3 teraz będą, 3. 2 znowu, kurczę. A już liczyłem na to, że będzie 3 i teraz będzie Leon. No wątpię, żeby mi Leon wydropił. Dobra, 2 z małego boksa, to jest oczywiste. Mamy 2 znowu, kurczę. Byrona, nie Edgar, tak, Byrona teraz. Byrona czy Edgar? Byrona chyba teraz mamy, dobra, nieważne, mamy Byrona, czy tam Edgara. <laughs> Nie, kurczę, pomyliło mi się i teraz będę się z tego cały czas śmiał. Dobrze, cały czas punkty lecą, więc jest super. Otwieramy kolejnego boksika. W sumie możemy te punkty mocy zebrać. Zbierzmy na razie je wszystkie do Lu. Niech będzie do... Albo nie, dobra, zrobimy live... Do Byrona lecimy. Byron, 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 Byron i jego punkty mocy. Dajemy to. Jeszcze sobie otworzymy Big Boxa. Dwa znowu, no kurczę. Jak mi dzisiaj z tego openingu wypadnie jeszcze legenda, będę zadowolony. Zostały nam 4 boxy, 200 golda, to możemy w sumie od razu odebrać. Ulepszymy tych dwóch zadymiarzy, których tu nowych mamy.
Może, nie będę miał Star Powera. Mogę zdobyć gadżet na pewno już do Lu. Do Byrona jeszcze nie mogę zdobyć gadżetu. Jeszcze troszeczkę punktów mocy mi brakuje. I mogę je zdobyć tylko z tych czterech skrzynek. Dobra, otwieramy. I dwa. Kurczę, niedobrze. Niedobrze. Mała skrzynka, dwa znowu. No, wątpię, żeby mi jakiś jeszcze zadymiarz wypadł z tych skrzynek. Jeden. A, tylko Byron? No spoko, spoko. I ostatnia skrzynka, jest to mega boksik. Proszę, żeby były trzy. Trzy. I nie wiem, co będzie. Możliwe, że to jest gadżet właśnie do Lu. Mamy Lu, punkty do Byrona i mamy gadżet do Shelly. Nie miałem tego gadżetu do Shelly, naprawdę? Okej, dobra. Ale opening, no udany, powiem szczerze. Udany opening. Mamy Byrona, więc się cieszę. Wybierzemy sobie i zagramy nim od razu, tylko jeszcze sobie go ulepszę na szósty poziom. Idziemy na solo showdown, zobaczymy, przetestujemy Byrona. Nie grałem jeszcze Byronem, wiem, że on tylko zatruwa, kiedy strzela, oraz wiemy, że jego ult zadaje obrażenia i że może się nim leczyć, tylko nie wiem ile. 1000 zadaje, o kurczę. 1000? Nie, 500 zadaje chyba strzałem tylko, jak się nie mylę. Dobra, czy on dostanie? O Jezu, już widzę to wbijanie. Już widzę, dostał. Dobra, ważne, że dostał. A oni się nawzajem zabili, super. 4 osoby zostały, a dopiero strefa się pokazała. Spoczko. Tutaj mamy skrzyneczkę, tu jest ból, więc na niego muszę uważać. 700 zadaje z 4 cubami. Ej, to dosyć mało i to bardzo mało. Chłop mnie goni, chłop mnie goni, ratunku, ból mnie goni. Dobra, ból obrywa damage, więc bardzo się cieszę. Dobra, dajemy to tu i cyk, zdjąłem go na hita. Wow, 8 cubów już mamy. Jeszcze tutaj będziemy mieli dwa dodatkowe. Ile zadaje? Po 900 na 8 cubach. To dosyć malutko, 900 zatrucia. To bardzo słaba postać, ale tu będzie... Wow! Ale Jessie agresywna ty jesteś, nie no. Kurczę, będzie ciężko wbijać, ale dobra, Jessie padła, więc się cieszę. Jessie padła. Muszę, jak będę wbijał na wyższy rank Byrona, nie Edgara. Normalnie będę musiał w montażu jeszcze dodać tam, gdzie mówię Edgar, Byron, <laughs> bo mi się już pomieszał. O nie, EMZ. To będzie lipa, jeżeli jej nie pokonam. Wchodzę sobie tutaj. Wow, wariacie. Wariacie, wariacie, wariacie. Rozumiem, że nowa postać i się jarasz, ale no proszę, nie pokonaj mnie. Daj mi satysfakcję z tego odcineczka. Chodź, tu masz loa. Dobra, dostała, super. Ej, powiem tak.
Szczerze, całkiem fajnie mi się gra. To jest Byron, tak? Jeżeli to, tak, to jest Byron. Jeszcze sprawdzimy sobie dla pewności. Tak, to jest Byron. Całkiem fajnie mi się gra Byronem, tylko trzeba cuby zebrać. Na początku, kiedy nie ma się cube'ów, no to będzie tak troszeczkę ciężko. Nie wiem, jakie ma star powery, nie wiem, jaki gadżet ma, więc będę musiał to jeszcze sobie poczytać. Ale mamy również nową postać Lou, do której mogę już dropnąć gadżet. Mamy już ją na 8. poziomie i bardzo się cieszę, ponieważ postać Lou przyda mi się do następnego odcinka, który będzie nagrywany z widzami prawdopodobnie, chociaż zobaczymy. A moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie openingi. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Bye bye, hejo!